Cześć, witam Was ze zbocza wzgórza Bishops Hill. Tak jak zapowiadałem wcześniej, będę dzisiaj starał się zjechać rowerem z niego. Nie wiem, czy mi się to uda, ponieważ za dwie godziny muszę być w warsztacie, a jednak stąd będzie to jakieś pół godzinki, więc mam tylko półtorej godziny. Więc postanowiłem, że będę wchodził przez godzinę i wtedy podejmę decyzję, czy już zjeżdżam, czy jeszcze kawałek do góry. Zobaczymy, jak daleko będę w tym czasie. Tutaj widać jezioro Loch Leven, mój rowerek, a tutaj jest ścieżka turystyczna na górę. Dosyć będzie to strome podejście, ale dzięki temu może uda się to zrobić szybko. I minęła dwudziesta minuta podejścia. Jestem tutaj na takim punkcie widokowym. Bardzo ładny widok na jezioro Loch Leven. Przypomnę, trasa rowerowa wokół jeziora to dwadzieścia kilometrów. Więc taka skala, tyle to jest mniej więcej dwadzieścia kilometrów dookoła jeziora. Tam z tyłu widzimy tą wschodnią część Pentland Hills i potem one tutaj, jak widać, obniżają się już do takich małych wzgórz i ciągną się jeszcze przez dwadzieścia kilometrów. Natomiast w tamtym kierunku nie będzie tego prawdopodobnie widać. Są maszty mostu na zatoce Forth, tego najnowszego mostu. Tutaj natomiast na pierwszym planie widać miasteczko Glenrothes, gdzieś tam z tyłu jest Kirkcaldy, a tam dalej na horyzoncie to są wzgórza Pentland Hills, które są na południe od Edynburga. No jeszcze kawałek na szczyt. On jest trochę tam dalej i wysokość to jest czterysta pięćdziesiąt metrów, więc jeszcze mi trochę brakuje sto metrów wysokości, więc pomału tracę nadzieję, że to się uda. Zostało mi dwadzieścia minut. No i niestety skończył się mój czas. Za pięć minut mija godzina. Mam jeszcze pół godziny, żeby zjechać. Tamta górka to Bishop's Hill. No już z wysokości niewiele zostało, ale jednak troszkę. Tutaj proszę, obserwatorium meteorologiczne. Jeden z siedemnastu radarów, które monitorują chyba deszcz, z tego co pamiętam. A tam daleko na horyzoncie te ośnieżone szczyty, gdzieś tam jest Ben Nevis, na pewno tutaj bliżej Ben Vorlich. To już Park Narodowy. Ja jeszcze wejdę na to wzgórze i będę już zjeżdżał. Zamontuję kamerkę na kask, no i zobaczymy, co się uda nagrać.
Heh. Trochę jak szusowanie na nartach. Dosłownie. No i co? No i koniec. Godzina wchodzenia, myślę, że około dziesięć minut zjazdu. Zaraz sobie to sprawdzę. Tam na dole parking, mój samochód. Także tyle na dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.